Jak zobaczymy ten wrak w Polsce, wtedy uwierzymy. Mam wrażenie, że ze strony pana ministra Waszczykowskiego słyszymy mnóstwo dziwnych słów i nie zawsze wszystkie są wiarygodne.
Okazuje się, i to było na Komisji Obrony Narodowej, o czym pierwszy raz zostaliśmy poinformowani, że polski rząd swego czasu wystąpił o pomoc prawną do rządu Stanów Zjednoczonych i taka pomoc prawna została polskiemu rządowi udzielona po katastrofie smoleńskiej w 2010 roku. Ja przypomnę, że i premier Donald Tusk, i wtedy i minister Klich, i inni przedstawiciele i resortu obrony, i w ogóle rządu mówili, że niepotrzebna jest pomoc międzynarodowa, niepotrzebna jest pomoc Stanów Zjednoczonych w tej sprawie. Dlaczego tę informację utajnili, dlaczego tej informacji nie przedstawili szerokiej opinii publicznej? Jestem przekonany, że pomoc Stanów Zjednoczonych, jak naszego głównego sojusznika w ramach Paktu Północnoatlantyckiego, jest nieodzowna i jest konieczna. I myślę, że z tej pomocy powinniśmy korzystać i powinniśmy również na przyszłość też skorzystać.
Ucieszę się, jeżeli ten wrak znajdzie się w Polsce. Nie tylko dlatego, że to jest własność Rzeczypospolitej, ale także dlatego, że wówczas będą mogły kończyć się postępowania, które prowadzone są przez prokuraturę. Ten wrak musi znaleźć się w Polsce. I jeżeli pojawia się propozycja wsparcia, jeżeli ona rzeczywiście została sformułowana, to należy się cieszyć.
Może i taka deklaracja padła, co mi komentować, no to bardzo dobrze. Rosjanie rozgrywają to bardzo politycznie, wiedzą, jak Polaków drażnić, jak ich dzielić przez wrak i bardzo skrzętnie wykorzystują wszystkie sobie możliwe, wykorzystują możliwości wszystkie. A my się troszeczkę dajemy w to wciągać.
Pan minister Waszczykowski popełnił tyle gaf przez te kilka miesięcy swojego obowiązywania, że te słowa jakby nie brzmią w jego ustach wiarygodnie. Czekamy na efekty. Zapewnienia już były różne ze strony pana ministra, natomiast czekamy na jakieś pierwsze wymierne efekty jego pracy jako szefa polskiej dyplomacji. Na razie ich nie widać. Prestiż Polski na arenie międzynarodowej podupada konsekwentnie. Duża bierność pana ministra w tym zakresie. Zamawia opinię Komisji Weneckiej, po czym później neguje jej tezy czy zalecenia. Także ciężko mi się odnieść do słów tak niewiarygodnego polityka, ministra, jakim jest pan Witold Waszczykowski.